Czy twoi rodzice dali ci jakieś rady, czego nie możesz robić na wyspie?
Nie, nie dali mi nic, nic, absolutnie właśnie zastanawiałam się, czy tata mi coś będzie mówił, eee, ale nie, nic, po prostu baw się dobrze, Oliwia, i, e, i trzymaj się tam.
Stworzyłaś sobie w Polsce kodeks czegoś, czego nie zrobisz tam?
E, nie, wiesz co, nie, nie składałam sobie, czego tam nie zrobię. Wiem, co po prostu ja nie robię e, na co dzień i tak w życiu. E, I wydaje mi się, że tam to tak samo będzie, no. Nic się nie pozmienia, no chyba że nie wiadomo, e, jak będę pod, pod jakim wpływem emocji, e, no ale tak to, no to nie, jakiegoś sobie specjalnego nie ustalałam.
Jest tam jedno bardzo zgubne miejsce, kryjówka.
Mhm.
Chciałabyś tam się z kimś wybrać?
E, czy chciałabym się tam wybrać? E, to <laughs> zobaczymy po prostu w, na wyspie, czy e, będzie taka e, no, chęć tego aż tak, żeby po prostu być w tej kryjówce. Jeżeli jakiegoś tam e, kogoś spotkam, poznam takiego fajnego, no to no zobaczymy, samo się, wszystko się po prostu e, okaże.
Czyli nie wykluczasz tego?
Nie wykluczam tego, no ale co ma być, to będzie. <laughs>